Kupić złoto czy basen, kupić
Wraca kolejna edycja Summer Chill Częstochowa. Imprezę organizuje Młodzieżowa Rada Miasta, więc nie zabraknie gwiazd uwielbianych przez młodych ludzi.
To jest takie nasze święto młodzieży w Częstochowie. Mamy festiwal, który jest główną atrakcją właśnie dla młodzieży. Chcemy zaprosić i uaktywizować naszą młodzież częstochowską, żeby się bawiła, żeby mieli swoją imprezę, tak jak Juwenalia, ale dla tej młodszej młodzieży. Również będzie wesołe miasteczko zbudowane właśnie na potrzeby festiwalu. Będą food trucki, czyli gastronomia z całej Polski. Również będziemy mogli sobie skorzystać z szerokiej gamy oferty różnych wystawców, czyli m.in. jakieś gry terenowe, jakiegoś różnego rodzaju konkursy i turnieje. No i przede wszystkim będziemy mogli sobie skorzystać właśnie z muzyki. Głównym artystą tegorocznej edycji będzie Białas, czyli raper z labelu SB Mafia, który jest głównym, można powiedzieć, że założycielem hip-hopu. To jest osoba, która na pewno zrewolucjonizowała hip-hop w Polsce. Dodatkowo również z tego samego labelu będzie znowu Tony oraz Szaran. Chciałbym zaprosić wszystkich teraz młodych ludzi 30 sierpnia od godziny 15 na Park Lisiniec, wstęp bezpłatny. Zapraszamy.